Halo, dzień dobry, może dobry wieczór, w zależności kto o jakiej porze mnie ogląda. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części z replaya, z rozgrywki na mapie Lordaeron The Aftermath. Jak zapewne pamiętacie, przy okazji poprzedniego odcinka widzieliśmy wspaniały manewr Illidari, który wycofał swoje siły na Northrend, gdzie następnie przegrupował się i zabrał swoje nagi z powrotem do terytorium Outlandu, gdzie obecnie toczy się wojna między Dark Hordą Magtheridona, który swoją drogą jest non-stop fokusowany i wydaje mi się, że niedługo umrze, a właśnie siłami Illidana i jego nag. Wszystko wskazuje na to, że to właśnie Illidan odniesie zwycięstwo w wojnie o Outland, ale nie mówmy hop, póki nie powiemy hip, jak mówi nieznane nikomu przysłowie. Jeżeli chodzi o resztę świata, oto jak widzimy, krasnoludy wycofały się pod Ironforge, gdyż, no właśnie, gdyż co w sumie, co robi klan Smoczej Paszczy? Klan Smoczej Paszczy maszeruje właśnie w tym kierunku. Klan Smoczej Paszczy zmasakrował opór krasnoludów w Loch Modan i teraz rusza w kierunku Ironforge, gdzie odbędzie się decydujące starcie o Khaz Modan, czyli o Królestwo Krasnoludów. W tym samym czasie Sylvanas, przepraszam, kultyści znajdują się dalej w Naxxramas, mają niektóre jednostki także pod Tronem Mrozu, gdyż ten, no, nie wydaje się być na razie w sumie zagrożony. Plaga ma 10 punktów, więc teoretycznie mogłaby sobie pozwolić na, o właśnie, walkę z Hordą, która w międzyczasie wbija się w Andorhal, tak więc otrzymuję rozgrywkę. No i zobaczmy, cóż tutaj takiego się wydarzy. Na ten moment wszystko wskazuje na to, że to Horda tutaj zdoła przebić się przez siły nieumarłych, no i zdobędzie Andorhal na własną rękę. W tym samym czasie daleko na terytorium Outlandu widzimy, jak siły Dark Hordy są niszczone przez Illidana, który przebija się dalej w głąb terytorium Bladedge Mountains. Jednakże powróćmy szybko do Andorhalu, gdzie siły nieumarłych są coraz liczniejsze, podlatuje tutaj także Eniu oraz jego Naxxramas, które będzie mogło przywołać jednostki na pole bitwy, więc możliwe, że Pladze i kultystom uda się wybronić granice Lordaeronu, uda im się zatrzymać pochód Hordy na północ Hordy, która ma upgrade'y 2-2 na jednostkach zasięgowych oraz upgrade'y 1-2 na jednostkach magicznych. Nie widzę tutaj zbyt wielu jednostek walczących w zwarciu, ale mimo to Horda zdoła z lewej strony przebić się do swojego przeciwnika i teraz, jeżeli uda im się otoczyć te wyspy podziemi, to Plaga zostanie zmuszona do ucieczki. W tym samym czasie daleko na południu dostrzegamy, jak siły klanu Smoczej Paszczy gromadzą się pod Ironforge i już rozpoczęły swoje wielkie oblężenie. Wrota Ironforge się otworzyły, ale one długo nie utrzymają takiego pochodu. W tym samym czasie daleko na północy dostrzegamy, jak Naxxramas został zmuszony do ucieczki. Arthas również stara się uciekać, gdyż niestety Andorhal upadł. Andorhal teraz znajduje się pod panowaniem Hordy, która idzie po swoje zwycięstwo w Lordaeronie. W tym samym czasie co robi Sylvanas? Co robi Sylvanas? Sylvanas nie robi kompletnie nic z tego, co widzę. Z tego co widzę, stara się ona przejąć kontrolę nad Tol Barad i jakoś tam zmusić się do odbudowania swojej armii. W tym samym czasie daleko na terytorium Outlandu nie widzę nigdzie armii Illidana. Armia Illidana na razie się zatrzymała swój pochód, pomimo tego, że zmasakrowała armię Dark Hordy, to jednak jego armia również dostała mocno po tyłku. W wyniku tego musi poczekać, aż jego siły się odbudują, by następnie ruszyć w kierunku Black Temple, które przejmie dla siebie. Zobaczmy, co się stało swoją drogą z Magtheridonem. Magtheridon gromadzi się pod Oshu'gun. Oshu'gun, które być może w przyszłości zostanie przejęte przez Hordę, jeżeli ta zrobi event by dołączyć Makharów do właśnie swojej frakcji. Zobaczmy jednakże, co się dzieje u tej hordy. Horda dalej walczy o Andorhal, dobija pozostałości kultystów. Zabił chyba właśnie Darkana Dratira, jeżeli mnie tutaj oczy nie mylą. A żeby było ciekawiej, daleko na południu widzimy, jak klan Smoczej Paszczy, który wie, że wbicie się w Ironforge w tym momencie byłoby po prostu zniszczeniem i zagładą dla jego wspaniałego klanu, postanowił ruszyć w kierunku Gnomereganu, by poodcinać krasnoludy jeszcze bardziej od przypływu gotówki. Krasnoludy mają tylko i wyłącznie jeden punkt, jest to punkt w samym Ironforge, więc wszystko wskazuje na to, że mimo wszystko to właśnie klan Smoczej Paszczy z punktami o ilości 10 zwycięży w tej bitwie. Żeby tego było mało, klan Smoczej Paszczy posiada upgrade'y 3-3 na jednostkach walczących w zwarciu oraz upgrade'y 3-3 na jednostkach zasięgowych. Jeżeli chodzi o jednostki magiczne, to mamy tutaj jeden upgrade do ataku. Z tego co widzę, nie mamy tutaj żadnego rozwoju magicznego. W sumie z tego co widzę, nie było żadnego szkolenia dla tych jednostek magicznych, albo klan Smoczej Paszczy nie ma takowego szkolenia. Nieważne. Ważne jest to, że krasnoludy mają naprawdę bardzo ciężkie czasy. Widzimy także teleportację ze strony, no właśnie kogo? Kto tutaj się teleportuje? Czyżby Dalaran? Czyżby Gilneas chciał wesprzeć swojego sojusznika? Nie, to Aleksandros Morgraine, który właśnie przekuł swojego Ashbringera troszeczkę za późno, biorąc pod uwagę, że główne siły Lordaeronu, które znajdują się obecnie tutaj pod Lordaeronem, no bo nie wiem, czy pamiętacie, ale Lordaeron został przejęty przez siły Lordaeronu oraz Gilneas i czekają one na nadejście albo Plagi, albo właśnie Hordy, która swoją drogą ruszyła swoimi siłami, no właśnie dokąd? Ruszyła chyba dalej w głąb tutaj Eastern Plaguelands? Zresztą sprawdźmy, gdzie udała się Horda. Horda obecnie znajduje się tutaj, niedaleko Stratholme, które nie ma już możliwości bycia zaatakowanym od strony północnej, gdyż najnowsze wersje zniszczyły tutaj to przejście północne, tę północną bramę i teraz mamy tutaj taką oto zatoczkę. Zaś główne siły Hordy, no właśnie nie mam tego pojęcia, gdzie one się znajdują. Widzę, że Horda przejmuje coraz to więcej punkcików, ale niewiele im dodaje. W Outlandzie natomiast co robi Illidan? Illidan wbił się już w Bladed Mountains, przejmuje kolejne punkciki, chce zdobyć jak najwięcej przychodu, by móc uderzyć definitywnie na Dark Horde, znajdującą się daleko na południu. W tym samym czasie paladyni Srebrnej Ręki wbijają się w Andorhal, który został dopiero co przejęty przez siły Hordy, które są teraz naprawdę nieliczne. Horda nie posiada prawie żadnych sił, prawie żadnych armii i to ją bardzo boli. Oj, bardzo ją to boli, gdyż nie ma jak teraz powstrzymać paladynów Srebrnej Ręki, którzy idą po swoje zwycięstwo w Lordaeronie. Teraz, korzystając z faktu, iż zarówno Plaga, jak i Horda się wykrwawiły, ten gracz, czyli gracz Anarcia.pl, może odbudować Lordaeron i to będzie naprawdę intrygujące. W tym samym czasie Magtheridon gromadzi coraz to większe siły, przepraszam, pod Oszugunem, czyli w Nagrand, zaś klan Smoczej Paszczy gromadzi swoje siły pod Ironforge, stara się tutaj zbudować jakieś wieżyczki, by nie dopuścić swojego rywala do opuszczenia tego miejsca. On wie, że krasnoludy mają tam w środku naprawdę ogromną armię, ponadto mają bardzo duże, potężne wieżyczki Ironforge Towery, które strzelają ogromnymi pociskami, więc wbicie się tam byłoby po prostu szalone. Zastanawiam się jeszcze, co robi w tym samym czasie Plaga. Czy Plaga coś robi?
Plaga wycofała swoje siły pod Eastern Plaguelands, część sił znajduje się obecnie razem z kultystami tutaj w Stratholme, część sił znajduje się także w Northrend, gdzie przejmują one kolejne punkciki, między innymi te w Sholazar Basin. Żeby tego było mało, powstali także Ebon Blade Knightowie, którzy są naprawdę bardzo potężną jednostką. Mamy tutaj Nofa the Plaguebringera, no i ogólnie Acherus the Ebonhold. W tym samym czasie daleko na północy widzimy, jak Legion postanowił spróbować przejąć Studnię Słońca. Legion oraz jego Doomlord Kazzak the Supreme zdesantowali się obok Studni Słońca, gdzie przejmują teraz nad nią panowanie. Nie mam tego pojęcia, co Studnia Słońca może dać Legionowi, ale wydaje mi się, że mimo wszystko sprawi to, iż niektóre z sił konfliktów, które znajdują się w tej rozgrywce, będą teraz zmuszone wycofać się do Quel'Thalas, by odbić Studnię Słońca ponownie. Między innymi będzie musiała to zrobić chyba Plaga, która nie chce, by Legion był potężniejszy, prawda? Oczywiście, że prawda. Widzimy jakieś pingi, widzimy tutaj jakieś Tirisfal agentów, którzy przygotowują się pewnie do jakiejś teleportacji albo innych dziwnych rzeczy, chociaż pamiętajmy, teraz obecnie Dalaran już nie może tych Tirisfal agentów robić, gdyż przyszedł na Gilneas, zaś główna armia Hordy, która gdzieś do tej pory znikła, właśnie uderza na pozostałości armii Zakonu Srebrnej Ręki, który ma upgrade'y 0-0. Horda ma o wiele lepsze upgrade'y, ma 2-2 na jednostkach walczących w zwarciu, 2-2, przepraszam, na jednostkach zasięgowych również, więc wydaje mi się, że Horda ma tutaj większe szanse. Z drugiej strony te czołgi tak strasznie biją tymi obrażeniami obszarowymi i mimo wszystko ta bitwa jeszcze nie została rozstrzygnięta. Z tyłu mamy jeszcze syna Arugala. Jeżeli przyjdzie tutaj Gilneas, które wbije się w plecy tej hordzie, to będzie GGWP. Ale gdzie? Gdzie są jednostki hordy? Gdzie są bohaterowie hordy? Bohaterowie hordy są zajęci walką z Gilneas tutaj na północy i to nie jest dobre, to nie jest dobre. To Gilneas teraz może wesprzeć swojego sojusznika w walce z hordą, która właśnie przebija się przez siły paladynów Srebrnej Ręki. Ci tracą coraz to większe siły, coraz to więcej jednostek i koniec końców wszystko wskazuje na to, że to jednak właśnie Zakon Srebrnej Ręki upadnie w tej bitwie, w bitwie pod ruinami Hearthglen. Już widzimy, jak bohaterowie hordy razem z Drektarem oraz Gornem przybywają na pole bitwy, starają się wesprzeć swoich sojuszników, ale Gilneas również będzie od północy, za chwilę będzie mógł przemienić swoich piechurów w worgeny, a wtedy wszystko może się zmienić. Z drugiej jednak strony, jednak te siły są niewystarczające, żeby tutaj cokolwiek zrobić. Gilneas ma jeszcze swojego Gena Greymane'a, który może przyprowadzić dodatkowe jednostki, ale to też niewiele zmieni. Genn Greymane nawet na polu bitwy nie utrzyma tego frontu, który właśnie został wygrany przez Hordę, moim skromnym zdaniem. W tym samym czasie pod Zangarmarsh widzimy ogromną armię krwawych elfów, która gromadzi się razem z Alarem i rusza coraz to bardziej na południe, gdzie z kolei gromadzi się ogromna armia Dark Hordy, ostatnia armia Dark Hordy, która już zapomniała o swoich włościach Black Temple, zapomniała o swoich włościach Felfire Peninsula, czyli na Półwyspie Piekielnego Ognia i skupia się głównie na obronie tego jednego punktu, a następnie oflankowania swojego przeciwnika, by móc jakoś jeszcze uratować swoją egzystencję. Egzystencję Przed upadkiem z rąk gracza, który ma upgrade 3-1 na jednostkach zasięgowych oraz 3-3 na jednostkach walczących w zwarciu. Całkiem nieźle. Horda zdołała zmasakrować zarówno siły Gilneas, jak i siły paladynów Srebrnej Ręki, ale to z kolei daje dużo czasu kultystom oraz pladze na zgromadzeniu ogromnej armii, która zatrzyma chód Hordy, która teraz jest naprawdę zmęczona. Ona dopiero co skończyła walkę z Gilneas, dopiero co skończyła walkę z Lordaeronem, a konkretnie z paladynami Srebrnej Ręki. Ponadto daleko na południu widzimy, jak klan Smoczej Paszczy przystępuje do ataku, próbuje się on przebić przez wrota Ironforge, ale te wieżyczki naprawdę mocno go bolą. Tutaj widzimy, jak patrolnik bardzo dobrze manewruje swoją bramą, zamyka i otwiera ją kiedy tylko może, żeby jak najwięcej jednostek wroga odciąć od możliwości wbicia się do środka. I wydaje mi się, że klan Smoczej Paszczy nie przemyślał do końca tego ataku, przecież ta wbitka teraz całkowicie zniszczy jego armię. Tak długo jak tutaj mamy jednostki zasięgowe, tak długo jak mamy tutaj jednostki strzelców krasnoludzkich, które strzelają, po prostu strzelają przez te wrota, przepraszam, do klanu Smoczej Paszczy. Tak długo klan Smoczej Paszczy nawet swoimi upgrade'ami nie będzie w stanie się przebić. Jeszcze dodatkowo dajemy tego te Ironforge Towery, które również dają ogromne obrażenia obszarowe, ale w tym momencie padła brama Ironforge, klan Smoczej Paszczy idzie do środka, próbuje się przebić, ale ostatni bastion krasnoludów utrzymuje linię, strzelają wszystkim, trzymają. Ostatnie krasnoludy walczą o lepsze jutro, walczą o to, żeby jakoś to wszystko się ułożyło. Widzimy także wielki przemarsz Dark Hordy, która uderza właśnie na terytorium Hellfire Peninsula, próbując oflankować swojego przeciwnika, który już zgromadził swoje siły tutaj pod ruinami Cytadeli Piekielnego Ognia. Tutaj, gdzie w przyszłości Magtheridon miał zostać uwięziony. Już widzimy fokus na Magtheridonie. Chcemy przede wszystkim pozbyć się Magtheridona, który leczy jednostki wszystkie dookoła. Chcemy jego zatrzymać, chcemy zatrzymać go w tym ciasnym przeszmyku, ponieważ zauważmy, że tutaj Nagi oraz Illidari mają bardzo dużo jednostek zasięgowych, które mogą dać zwycięstwo Illidanowi, który właśnie fokusuje się na Magtheridonie i tym samym zabija go idealnie, zabija Magtheridona. Nie ma więc już wskrzeszenia, nie ma więc już możliwości leczenia jednostek, nie ma już szans dla Dark Hordy. Strata Magtheridona bardzo go zaboli, ale z drugiej strony jeszcze tutaj jakieś jednostki Fellriderów oraz Felstarkerów, czyli piekielnych bestii, manewrują i wbijają się na plecy armii czerwonego gracza, który za chwilę straci swoje balisty, a strata balist będzie naprawdę, naprawdę bolesna. Jednak z drugiej strony Nagi nie dają zaś wygraną, Lady Vashj używa swoich umiejętności, Illidan również używał swoich umiejętności, no i tym samym wszystko wskazuje na to, że jednak Dark Horda właśnie poległa. Nawet ten Death Knight niewiele tutaj zmieni, nawet on nie będzie w stanie tutaj zbyt wiele zmienić. W tym samym czasie widzimy, jak trolle, czyli sojusznik Hordy, wbijają się w Lordaeron Palace, gdzie zgromadził się główne siły paladynów Srebrnej Ręki. Ogromna armia kawalerii ucieka teraz dalej na południe w kierunku Gilneas, gdzie rozpocznie się niebawem wielka wojna o przyszłość tego narodu. W tym samym czasie patrolnik, jak widzimy, stał się Stał się nie jeszcze Dark Ironem, ale stał się z tego co widzę, stał się, jak to się nazywa, Boże, Sojuszem Trzech Młotów, ponieważ Magni Miedziobrody poległ, to Sojusz Trzech Młotów mógł powstać. Mamy więc tutaj Thaurisana, który w przyszłości będzie mógł otworzyć ewentualnie temu graczowi drogę do Dark Ironów. Ponadto klan Smoczej Paszczy stracił bardzo wiele na tym nieudanym ataku do Ironforge. Ironforge jakimś sposobem udało się wybronić, w wyniku czego teraz ten klan musi odbudować swoje siły. Zaś gracz, który wciela się w Dark Horde, stracił już wszystkie swoje siły na Outlandzie, więc Illidan idzie po swoje zwycięstwo. Anarcia.pl pisze, że utrzyma Gilneas tak długo, jak tylko będzie mógł, zaś klan Smoczej Paszczy postanowił zamienić się w Twilight Hammer. Skoro przegrał bitwę o Ironforge, no to pozostaje tylko jedno: wziąć Chogala, wziąć Grim Batol, wziąć wszystko co możliwe i ponownie uderzyć na Ironforge, póki jest ono słabe, póki straciło swoją bramę, póki krasnoludy jeszcze nie odbudowały swoich sił. W tym samym czasie daleko, daleko na północy widzimy, jak Kel'Thuzad manewruje pod Wrathgate, gdzie gromadzą się jakieś siły kultystów. Now the Plaguebringer razem ze swoimi Ebon Blade Knightami stoi w Eastern Plaguelands, zaś główne siły Plagi znajdują się obecnie o dziwo w Naxxramas oraz w Northrend. Plaga na razie totalnie nie interesuje się tym, co dzieje się w Lordaeronie, zaś w Lordaeronie dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy. Widzimy, jak Genn Greymane zostaje ściśnięty przez siły Hordy. Genn Greymane próbował jakoś uderzyć tutaj na plecy Hordziaków, próbował jakoś zniszczyć ich główną bazę, ale nie udało mu się. Horda bardzo szybko zareagowała, przeteleportowała swoje siły i właśnie w tym momencie masakruje ostatnich Worgen Nightbane'ów, masakruje wszystko, co stoi mu na drodze. Z drugiej jednak strony zastanawiam się jeszcze, co robi Legion. Legion, który w tym samym czasie znajduje się w Quel'Thalas, on niszczy tutaj wszelkie zabudowania, przejmuje kontrolę nad Quel'Thalas i zdobywa coraz to więcej punkcików. Przywołuje tutaj także swoje jednostki i kontroluje studnię słońca. Gdyby jeszcze udało mu się tę studnię słońca naprawić, to następnie mógłby wchłonąć jej moc, chociaż w sumie nie jestem pewien, czy Legion już teraz nie może tego zrobić. Nieważne, ważne jest to, że rozpoczęła się kolejna bitwa, bitwa pod Auchindoun, gdyż gracz, który wciela się w Dark Horde, teraz postanowił stać się Shadow Council. Shadow Council, które no niewiele jest w stanie zrobić. Wprawdzie ma teraz sojusz z Legionem, a przynajmniej powinien mieć sojusz z Legionem, ale no nie wydaje mi się, żeby Auchindoun mogło długo wytrzymać. Auchindoun już teraz jest niszczone przez Alara oraz siły krwawych elfów, a niebawem również i Czarna Świątynia będzie pod panowaniem Illidana, tak więc będzie jak najbardziej lorowa sytuacja. To też jednakże nie jest wszystko, gdyż jak widzimy, Horda już powraca przez mur Thoradina do Lordaeronu, by przypomnieć paladynom Srebrnej Ręki oraz Gilneas o tym, kto rządzi w tym regionie. Zaś Legion idzie zmasakrować trolle w Zul'Aman. Stwierdził, że to jest już wystarczająco długo egzystowały te trolle, już wystarczająco długo ta baza ta istniała, dlatego trzeba zniszczyć trolle w Zul'Aman. A Narcia stracił połączenie, nie wierzę, nie wierzę. Gracz, który miał tutaj największe siły w Lordaeronie, teraz stracił połączenie, tak więc niestety nie zobaczymy odbudowy Lordaeronu, ale przynajmniej wysłał swoje siły w to miejsce.
W miejsce, które swoją drogą nie jestem pewien, czy to się właśnie wydarzyło. Tak, to się właśnie wydarzyło. Paladyni Srebrnej Ręki stali się właśnie szkarłatną krucjatą i to jest bardzo niefajna sytuacja. W momencie, w którym gracz Anarcia opuścił rozgrywkę, jego armia stała się szkarłatną krucjatą i nie jestem pewien, czy oni dalej mają sojusz z Gilneas. Jeszcze mają, ale wydaje mi się, że niebawem go stracą, że za chwilę będzie event, który powie, że ta armia odłącza się od Gilneas, a wtedy Gilneas będzie miał naprawdę bardzo duże kłopoty, jego wróg będzie stał tuż pod jego bazą. Ponadto właśnie w tym momencie sojusz się zerwał, więc Gilneas będzie miało ogromne problemy. Arugal za chwilę padnie, Genn Greymane również za chwilę padnie. No nikt się tego nie spodziewał. No, złośliwość rzeczy martwych, niestety gra się tutaj złośliwie, gra zachowała się bardzo złośliwie. No to GG napisał Gilneas. No w sumie nie ma już większej nadziei na to, żeby jakoś wybronić się przed armią Szkarłatnej Krucjaty. Pan Pomarańczowy również pisał, że to już jest GG, zaś Sylvanas w międzyczasie znalazła gdzieś duszę Antonidasa i razem z nią teraz biega po terytoriach i stara się jakoś te punkciki podbijać. Innymi słowy, Sylvanas po prostu nudzi. W tym samym czasie też Illidan zdobył przychylność Brokenów z plemienia Ashtongue, czyli z plemienia Popielnego Języka i idzie zniszczyć Black Temple oraz po prostu całkowitą siłę Dark Hordy w Outlandzie. Dark Horda obecnie ma już tylko i wyłącznie tutaj swoje siły. Jeszcze wprawdzie w Blackrock Spire coś posiada, ale to bardzo niewielka armia. W tym samym czasie interesuje mnie, co takiego robi Cho'Gall. Cho'Gall, który zgromadził swoje siły już pod Dun Morogh, ale jak widzimy, Patrolnik w międzyczasie stał się Dark Ironem. Patrolnik w międzyczasie postanowił zdradzić swoich sojuszników, ruszył Taurisanem do Shadowforge, no i teraz chyba będzie przejmował kontrolę nad całym Blackrock Spire, co z kolei da mu naprawdę ogromne możliwości na wybronienie się przed atakiem klanu Młota Zmierzchu. Klanu, który teraz widząc, iż Dark Iron... A nie, chwileczkę, chwileczkę, oni mają teraz sojusz. Patrolnik oraz klan Młota Zmierzchu postanowili zawiązać ofensywny sojuszyk. Stwierdzili, że w sumie nie warto walczyć, w sumie lepiej zawiązać sojusz i ja się temu nie dziwię. Po co walczyć, skoro można razem kontrolować całe północne Eastern Kingdoms, a następnie ruszyć na Lordaeron i tam zmasakrować hordę, która w międzyczasie, jak widzimy, idzie coraz to bardziej po swoje zwycięstwo w Gilneas, ale ta wielka kawaleria Szkarłatnej Krucjaty będzie niezłym wyzwaniem, jednak są Crimson Knightowie, 1200 HP. Horda troszkę swoich sił tutaj straci na walce z tymi neutralnymi stworkami, więc w zasadzie Horda może być nieprzygotowana na to, co czeka ją od strony południowej. Nie będzie nieprzygotowana na ten atak, który nadejdzie od strony południowej oraz nie będzie przygotowana na ten atak, który nadejdzie od strony północnej, gdzie jak widzicie, Kazzak the Supreme oraz jego legion zaczął kontrolować całe Quel'Thalas.
Zastanawiam się jeszcze, co się stanie z tą studnią słońca, czy zobaczymy tutaj jakieś fajne zagrywki ze strony Legionu, ale też tutaj warto zauważyć, że Illidan właśnie przejął kontrolę nad Black Temple, nad Czarną Świątynią. Dark Horda całkowicie przegrała i to, wydaje mi się, jest idealny moment, by zakończyć ten odcinek, gdyż jest on wystarczająco długi, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu. No i do usłyszenia, mam nadzieję, już niebawem w ostatniej części z tego replaya. Na razie!